Chwała Bogu, drodzy bracia i siostry. Otwórzmy sobie pierwszy do Koryntian, dziewiąty rozdział i dwudziesty czwarty werset. Czy nie wiecie, że zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, a tylko jeden zdobywa nagrodę? Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli. A każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje, tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec, my zaś nie znikomy. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę, nie jakbym w próżnię uderzał. Ale umartwiam ciało moje i ujarzmiam, abym przypadkiem będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony. Z tego fragmentu dowiadujemy się, że wiara w Pana Jezusa, wiara w Boga, czy naśladowanie Pana Jezusa nie jest sprawą wypoczynku jakiegoś, tylko że to jest sprawa walki, sprawa biegu. Tutaj apostoł Paweł pisze o sobie, że on nie tak biegnie, aby zdobyć tę nagrodę. Bo wiecie, można rozpocząć bieg pięknie, a później człowiek ustaje. On tu właśnie wziął przykład z zawodów sportowych. Zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, tylko jeden zdobywa nagrodę. Chwała Bogu, że Pan ma nagrodę nie tylko dla jednej osoby, ale ma nagrodę dla wszystkich, którzy dojdą czy dobiegną do mety. A my wiemy, co jest naszą metą, że naszą metą jest Królestwo Pana Jezusa Chrystusa. My już tutaj właściwie weszliśmy do Królestwa Pana Jezusa z chwilą, kiedy Jego przyjęliśmy jako osobistego Zbawiciela. Ale na tym świecie jesteśmy. Można nas porównać do Izraela, którego Bóg prowadził przez pustynię. Bóg prowadził Izraela do ziemi obiecanej, do ziemi opływającej mlekiem i miodem, ale musieli przejść przez pustynię. Tak samo my tutaj przechodzimy przez pustynię, którą jest ten świat. Dlatego, że jeśli chodzi o sprawy duchowe, o życie duchowe, to tu jest martwota w tym świecie. Nie ma życia. Ale my, którzy otrzymaliśmy życie od Chrystusa, idziemy właśnie przez ten świat, który jest tą pustynią duchową. Trudno jest przejść. Musimy zapierać się, musimy, tak jak ci zawodnicy, biegnąć, aby zdobyć nagrodę. Żeby zdobyć nagrodę, to trzeba się powstrzymywać od wszystkiego, tak jak tu pisze apostoł Paweł w dwudziestym piątym wersecie. A każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje.
Tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec, my zaś nie znikomy. Teraz mamy mecze różne, był też turniej tenisa, wczoraj był finał dla kobiet. Ta Australijka bardzo się cieszyła i ona mówiła, jak ona robiła wszystko, od wszystkiego się wstrzymywała, co by jej mogło przeszkodzić w zdobyciu tego medalu. Udało się jej. Później ci ludzie są w niebo wzięci, są tacy zadowoleni, ale to jest tylko doczesne. W końcu ci ludzie odejdą z tego świata, zostawią te medale, zostawią sławę. Ale my otrzymamy jaki wieniec? Nieznikomy. Tak tu jest napisane. Tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec, my zaś nieznikomy. Ten, który będzie na wieki, ten, którym będziemy się cieszyć wiecznie. Warto poświęcić się, warto wstrzymywać od wszystkiego, aby zdobyć tą nagrodę. Bo my wiemy, że na tym świecie jest wiele różnych rzeczy, które nas starają się powstrzymać od zdobycia tej nagrody, które starają się przeszkodzić nam. I apostoł Paweł tutaj pisze: ja tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę, nie jakbym w próżnię uderzał. On walczył w modlitwie. Przeczytamy sobie, są następne wersety, które będę czytał o tym, jak my mamy walczyć. On tutaj pisze też, że umartwiam ciało moje i ujarzmiam, bym przypadkiem, będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony. Wydawałoby się, że taki apostoł, jakim był Paweł, który spotkał Jezusa osobiście na drodze do Damaszku, który był naprawdę zbawiony, że on nigdy nie może utracić zbawienia, ale jednak pisze tutaj, że może, bo napisane jest, ujarzmiam ciało moje, abym przypadkiem, będąc zwiastunem dla innych, sam nie był odrzucony. Bo wiecie, niektórzy dobrze zaczęli, niektórzy zaczęli głosić Ewangelię. Mamy przykłady takich ludzi, którzy zaczęli dobrze, nawet w Piśmie Świętym. Na przykład jeden mi przychodzi na myśl, może wam przyjdzie na myśl ktoś inny, ale Demas, który był współpracownikiem z apostołem Pawłem, który pracował na niwie Bożej, ale w końcu zwolnił tempa i odszedł. Taki człowiek, chociaż głosił Ewangelię z początku, był na dobrej drodze, jednak później umiłował ten świat. A jeżeli człowiek umiłuje świat, to wiadomo, że nie będzie miał tej nagrody, bo apostoł Jan pisze w swoim liście, że ten, kto miłuje świat, to w nim nie ma miłości Ojca. Więc musimy właśnie powstrzymywać się od wszystkiego. Musimy walczyć.
Ja przeczytam następny fragment, który wam jest dobrze znany, z drugiego listu do Tymoteusza. Drugi list do Tymoteusza, czwarty rozdział, siódmy i ósmy werset. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem. Tutaj czytałem o biegu, a on mówi w końcu, biegu dokonałem, bo jemu Pan Jezus objawił, że już ma odejść, że go zabierze. Wiecie, to jest wspaniałe, że człowiek jest pewny tego. On miał nawet osobiste objawienie od Pana Jezusa, że czas Jego nadejścia nadszedł. Oczywiście nie odszedł on w sposób przyjemny, bo został ścięty. On zginął śmiercią męczeńską, ale wiedział, że dokończył biegu. Czytamy sobie dalej. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. My możemy być pewni, że zdobędziemy tą nagrodę, jeśli tylko wytrwamy, bo Pan Jezus zapewnił nam swoją opiekę, swoją wierność. Powiedział, że On nas nigdy nie opuści. Takie słowa znacie. Ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Pan Jezus powiedział te słowa przed odejściem z tego świata. On jest z nami. Później następny werset z listu do Filipian z trzeciego rozdziału, czternasty werset. Znowu apostoł Paweł pisze: zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. Później on napomina czy zachęca Tymoteusza, który był jego synem w wierze, bo Tymoteusz się nawrócił przez służbę apostoła Pawła. W drugim liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale czytamy tak, od trzeciego wersetu. Cierp wespół ze mną jako dobry żołnierz Chrystusa Jezusa. Żaden żołnierz nie daje się wplątać w sprawy doczesnego życia, aby się podobać temu, który go do wojska powołał. Bo nawet jeśli ktoś staje do zapasów, nie otrzymuje wieńca, jeżeli nie walczy prawidłowo. To zaparcie się samego siebie, ta służba, która porównana tu została przez apostoła Pawła do służby żołnierza, wymaga też często cierpienia.
My wiemy, że ci, którzy służą w wojsku, muszą wykonywać czasem bardzo ciężkie polecenia, rozkazy przywódców, a na wojnie jest jeszcze gorzej. Ci ludzie nie mogą spać, są gdzieś na pustkowiu, w okopach, straszne warunki. Czasem my, wierzący, właśnie znajdujemy się w takich warunkach, bo jesteśmy żołnierzami Chrystusa. Przychodzą na nas ataki ze strony szatana, przychodzą czasem prześladowania, czasem we własnej rodzinie. Mamy sprzeciw od członków naszej rodziny, którzy nie są wierzącymi. To jest walka duchowa. Ale tutaj pisze apostoł Paweł, że żaden żołnierz nie daje się wplątać w sprawy doczesnego życia. Łatwo można się wplątać w rzeczy tego świata, które zapełnią nasze umysły i też zajmą nasze serce. Więc musimy po prostu zapomnieć o tych rzeczach, zaufać Bogu. A jeżeli coś nas trwoży, jeżeli coś nas straszy, to powinniśmy wziąć pod uwagę te słowa, które też są napisane w Piśmie Świętym. Złóżcie na Niego wszelką troskę, bo On ma o was staranie. Znacie na pewno te słowa. Żeby nie martwić się, tam jest na początku napisane, nie troszczcie się o nic, nie martwcie się, nie bójcie się. Wiele razy Pan Jezus mówił, nie bójcie się i do swoich uczniów. Dlaczego? Dlatego, że On był z nimi i my mamy się trzymać Jego. Jeżeli się będziemy Jego trzymać właśnie blisko, to wtedy też i strach odejdzie. Nie będziemy się bać. Później też jest napisane do pasterzy duchowych, do tych, którzy byli starszymi w zborach, którzy się opiekowali zborami, żeby dobrze tą pracę wykonywali. W pierwszym Piotra, w piątym rozdziale i w czwartym wersecie. Tam Piotr napisał tak. A gdy się objawi arcypasterz, otrzymacie niezwiędłą koronę chwały. Tutaj Piotr pisze do pasterzy. My właśnie otrzymamy niezwiędłą koronę chwały, gdy Pan się objawi. Później też Jakub pisze nam w pierwszym rozdziale, dwunastym wersecie: błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrwa próbę, weźmie wieniec żywota obiecany przez Boga tym, którzy Go miłują. Na nas przychodzą próby, próby wiary. Przychodzą pokuszenia, przychodzą różnego rodzaju ciężkie momenty w naszym życiu, utrata drogiej osoby, Na przykład mąż traci żonę, czy żona traci męża, czy coś się staje też z dziećmi, jakiś wypadek, czy coś tragicznego, jakieś wydarzenia. To są ciężkie przeżycia w życiu człowieka. Ale jest napisane: błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, który się nie załamie w takich trudnych momentach. Niektórzy ludzie dobrze zaczęli, ale nie dokończyli tego biegu. Do takich należeli Galacjanie, o czym czytamy w piątym rozdziale listu do Galacjan i siódmy werset. Biegliście dobrze, któż wam przeszkodził być posłusznymi prawdzie? Tam jeszcze więcej jest napisane, że rozpoczęliście duchem, a kończycie ciałem. Biegliście dobrze, ale nie dobiegli. Takie smutne słowa apostoł Paweł musiał napisać do nich. Odłączyliście się od Chrystusa. Odłączyliście się od łaski. Tak czasem bywa z wierzącymi, którzy dadzą się zwieść przez jakieś nauki niezgodne z Ewangelią. Później dalej o biegu też jest napisane w liście do Hebrajczyków w dwunastym rozdziale od początku. Przeto i my, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas łatwo obstępuje, w cierpliwości biegnijmy w wyznaczonym nam wyścigu. Czytałem z Biblii Gdańskiej, bo tak jest dokładnie w oryginalnym. Ten grzech nas obstępuje, jest dookoła nas, ale my mamy nie poddać się temu grzechowi. Nie mamy przyjąć tego grzechu do naszego życia, do naszych serc, ale w cierpliwości mamy biegnąć w wyznaczonym nam wyścigu. My biegniemy, ale nasze oczy muszą być zwrócone w kierunku tego celu. Nie mamy zwracać uwagi na coś, co nas dezorientuje podczas tego biegu, co nam odwraca uwagę, bo szatan próbuje odwrócić naszą uwagę przez różne rzeczy, przez fałszywą naukę, przez doświadczenia trudne w naszym życiu, jak już wspomniałem, ale my mamy biegnąć w tym wyścigu. W liście do Koryntian apostoł wspomina tak, szósty rozdział, dwunasty werset. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, lecz ja nie dam się niczym zniewolić. My mamy daną wolną wolę, możemy wybrać to albo tamto. Ale musimy się zastanowić, które rzeczy są dobre dla nas, a które rzeczy są zabójcze, które nas pozbawią tego wieńca, które nie pozwolą nam ukończyć tego biegu.
W objawieniu Jana taka wspaniała obietnica się znajduje w drugim rozdziale i w siedemnastym wersecie. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Zwycięzcy dam jeść z manny ukrytej i dam mu kamyk biały, a na kamyku napisane nowe imię, którego nikt nie zna, oprócz tego, który je przyjmuje. To powiada sam Jezus Chrystus. Takim kamykiem białym byli nagradzani atleci, sportowcy w Rzymie. Później czytamy w liście do Efezjan w szóstym rozdziale od dziesiątego do dwunastego wersetu. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Tu jest mowa znowu o boju. Mowa o tym, że my toczymy walkę z duchami nieczystymi, ze zwierzchnościami, z nadziemskimi. Dlatego musimy bojować w modlitwie. Autor listu do Hebrajczyków napomina wierzących w szóstym rozdziale, dwunastym wersecie, abyście się nie stali ociężałymi, ale byli naśladowcami tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnicę. Czyli trzeba właśnie być naśladowcami tych, którzy otrzymali obietnicę, którzy dobiegli do celu. Musimy mieć wiarę i cierpliwość. Później też Juda w trzecim wersecie swojego rozdziału pisze: umiłowani, zabierając się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Tu znowu jest mowa o walce. Później też w Ewangelii Mateusza, jedenasty rozdział, dwunasty werset czytamy. Pan Jezus powiedział te słowa. A od dni Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebios doznaje gwałtu i gwałtownicy je porywają. Właśnie ci, którzy przyszli do Pana Jezusa, musieli pokonać często wiele przeszkód. Weźmy sobie na przykład tego ślepego Bartymeusza, który wołał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. On potrzebował uzdrowienia. Tłum go uciszał, bo było wielu ludzi wokół Pana Jezusa. Ale on się nie dał uciszyć, bo gdyby się dał uciszyć, to nie byłby uzdrowiony.
Pan Jezus w końcu usłyszał Jego wołanie. I jeżeli my będziemy wołać do Niego, będziemy Go prosić, będziemy modlić się do Niego, to On też usłyszy wołanie nasze. W jakiejkolwiek sytuacji byśmy się nie znajdowali, czy w chorobie, czy w jakimś nałogu, to jeżeli będziemy wołać, będziemy pukać, bo jest napisane, kto puka, temu otworzą, a kto szuka, ten znajdzie. Ślepy Bartymeusz został uzdrowiony. W końcu tłum się uspokoił, bo Pan Jezus go zawołał. Później też Pan Jezus wspomina w Ewangelii Łukasza w szesnastym rozdziale i szesnastym wersecie. Do czasów Jana był zakon i prorocy. Od tego czasu jest zwiastowane Królestwo Boże i każdy się do niego gwałtem ciśnie. Trzeba po prostu siłą zdobywać Królestwo Boże, cisnąć się do niego gwałtem. Później jeszcze apostoł Paweł pisze do Tymoteusza: staczaj dobry bój wiary, uchwyć się żywota wiecznego, do którego też zostałeś powołany i złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. I my wiemy, że z Bogiem zwyciężymy, bo to nie jest nasza własna siła, ale to jest ta pomoc Boża. Dlatego to, co przeczytałem z listu do Efezjan, nam mówi, żebyśmy umacniali się w Panu i w potężnej Jego mocy. Bo jeżeli będziemy żyć w Jego mocy, jeżeli będziemy napełnieni Jego Duchem Świętym, to wtedy ostaniemy się przed tymi zasadzkami diabelskimi. Musimy toczyć bój w modlitwie. Napisane jest, jaki my mamy oręż, że nasz oręż nie jest cielesny, ale to jest oręż modlitwy, którym my pokonujemy przeszkody. Ja sobie próbuję przypomnieć, gdzie to jest napisane. To jest chyba w drugim liście do Koryntian. Tak, dziesiąty rozdział drugiego listu do Koryntian i od trzeciego wersetu. Bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy cielesnymi środkami, gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc zburzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi, gotowi do ukarania wszelkiego nieposłuszeństwa, gdy posłuszeństwo wasze będzie całkowite. Jeżeli będziemy całkowicie posłuszni Chrystusowi, to wtedy będziemy dokonywać tych rzeczy. Będziemy burzyć te warownie szatańskie. Dlatego niechaj Bóg nam pomoże do tego, abyśmy byli silnymi, abyśmy tak biegli, abyśmy zdobyli tę nagrodę, która jest obiecana wszystkim nam. Amen.
Pomódlmy się teraz, prośmy Boga o to, żeby dał nam zwycięstwo. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty nas pocieszasz, że Ty jesteś z nami w tym boju, że Ty, Panie, nas powołałeś i ta nagroda błyszczy nam. Ta nagroda jest wspaniała. Widzimy, apostoł Paweł tak się cieszył, że już biegu dokonał, że dokończył swojej pracy, dokończył swojego życia chrześcijańskiego tutaj z Chrystusem. I już odłożona dla niego została ta korona wiecznego życia, wieniec wiecznego życia. Dlatego, Panie, ja wiem, jestem pewny, że ta korona jest odłożona dla każdego z nas. Jeśli tylko wytrwamy, jeśli tylko będziemy przy Tobie, Panie, bo Ty zawsze będziesz z nami. Prosimy, Panie, abyś nam pomagał. Ten bój często jest ciężki. Ten bój czasem jest tego rodzaju, że człowiekowi się nie chce na przykład modlić, nie chce się spędzać czasu w modlitwie i człowiek wtedy duchowo umiera, usycha albo zaśnie, tak jak te pięć panien niemądrych, które zasnęły. Przyszedł czas przyjścia Pana, a one nie były gotowe i zostały pozostawione. Tak samo wielu ludzi pozostanie tutaj na tym świecie. My wiemy, że Pan Jezus przyjdzie w nocy, a noc przedstawia nam co? My oglądamy teraz straszną noc tutaj na tym świecie. Oglądamy właśnie to, co się dzieje. To jest ciemność duchowa. Grzech tak się rozmnożył. Napisane jest, że z powodu rozmnożenia się nieprawości oziębnie miłość wielu. Ale Panie, my prosimy Ciebie, żeby ta miłość do Ciebie w nas nie oziębła, żebyśmy, Panie Jezu, naprawdę wytrwali aż do końca. A ja się cieszę z tego, że ta nagroda jest odłożona i dla mnie, i dla moich braci, dla moich sióstr, Panie. Mamy być pewni tego, że zdobędziemy tę nagrodę, bo Ty nam pomożesz wytrwać w naszym życiu. Ale mamy być gorliwymi, nieopieszałymi. Tak to czytałem tam, że nie mamy być leniwymi, ale mamy walczyć, mamy biec. Pan Jezus nam pomoże w tym wszystkim. Amen.